W tym filmie powiem Wam, jak zmienić skina i nazwę konta Minecraft Java Edition. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Także pierwszą rzeczą to jest wejść w Minecraft, w oficjalną stronę. Następnie tutaj zaloguj się. Ja już jestem zalogowany, więc wchodzę w profil. Tutaj w zakładce Minecraft Java Edition w moje gry klikam zmień skórkę. Wybieramy klasyczny, chyba że chcecie taki bardziej chudy. Ja wolę taki. Tutaj prześlij skórkę. Ja już taką mam przygotowaną, więc tu ją wklejam. Następnie prześlij. Yy, I skórka już powinna być zmieniona. Yy, kolejną rzeczą jest zmienić nazwę yy, w Minecrafcie Java. Yy, I tutaj wchodzicie także w moje gry w Minecraft Java Edition i nazwa profilu. Tutaj zmieniacie i klikacie zmiana nazwy profilu. Mi nazwa taką, jaką ja mam, mi się podoba, więc ja jej nie będę zmienić. I pokażę, co teraz się będzie działo w Minecrafcie. Jak widzicie, nasz skin w Minecrafcie się już zmienił i jest bardzo ładny. W następnym odcinku, jeśli zrobimy co najmniej trzy łapki w górę, to e, nagram, jak z- zrobić sobie taką pelerynkę oraz e, takiego zwierzaczka. Jeszcze będzie darmowa emotka, taka. Więc zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Cześć!